dziewięćdziesiąt sekund o Małopolsce. Nie wszystko, co najcenniejsze w Małopolsce, da się zamknąć w muzealnej gablocie. Są tradycje, które co roku wracają na ulice Krakowa i to od setek lat. To procesje będące częścią niematerialnego dziedzictwa miasta. Jestem ciekaw, która z nich jest waszą ulubioną.
Tak naprawdę jedyna procesja, która przychodzi mi na myśl, to procesja Bożego Ciała.
Jedyne procesje, jakie przychodzą mi do głowy, to te związane z Kościołem, czyli procesja Bożego Ciała lub Droga Krzyżowa.
Moim zdaniem odpowiedzią na to pytanie jest procesja, która przechodzi przez ulice Krakowa w święto Bożego Ciała.
W Krakowie możemy mówić i o procesjach, które towarzyszą wydarzeniom kulturalnym, jak chociażby Pochód Lajkonika, który w dwa tysiące czternastym roku został wpisany do Krajowej Listy Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego, czy Rękawka, która choć tradycyjnie kojarzona przede wszystkim z festiwalem historycznym, sięga do słowiańskich obrzędów związanych z kultem przodków, kiedy organizowano procesje, podczas których rozdawano ubogim jedzenie. Procesje towarzyszące wydarzeniom kulturalnym w Krakowie to procesja Bożego Ciała, o której wspomnieliście, procesje maryjne, pasyjne, czy stojąc w tym miejscu należałoby wspomnieć także o procesji świętego Stanisława.